Ta miejscowość to taki owal, takie wielkanocne jajo. Można ją przejść w dwadzieścia minut, bo to najmniejsze miasto Polski. Ma niecały kilometr kwadratowy powierzchni. Stawiszyn. Ale to miasto historyczne z tysiąc dwieście dziewięćdziesiątego pierwszego roku, kiedyś jedno ze znaczniejszych w Wielkopolsce. Kazimierz Wielki wzniósł tutaj warowny zamek i mury obronne. Prawa miejskie odebrał Stawiszynowi dopiero car, bo miasto, tak jak pobliski Kalisz, wpadło w granice zaboru rosyjskiego. Było do czasów drugiej wojny światowej przykładem multikulturowego tygla. Zgodnie mieszkali tutaj Żydzi, katolicy i protestanci Niemcy. Do dziś stoi opustoszały zbór. Ale jeśli chodzi o tradycje kulinarne, są one tutaj podobne jak i w innych częściach Wielkopolski. Jesteśmy w Stawiszynie przed Wielkanocą, a właśnie okolice Stawiszyna słyną z doskonałych producentów białej kiełbasy i wędlin. Producentów zrzeszonych w sieci dziedzictwa kulinarnego Wielkopolska. Dzisiaj sprawdzamy, jakie są właśnie te kulinarne tradycje miejscowości w okolicach Kalisza. Jesteśmy w miejscowości Piątek Wielki. Ta nazwa może absolutnie kojarzyć się z Triduum Paschalnym, z okresem wielkanocnym. Jesteśmy w zakładzie państwa Wróblewicz, zakładzie należącym do sieci dziedzictwa kulinarnego Wielkopolski. Ze mną pani Anna Wróblewicz. Dzień dobry. No a za nami wspaniałe szynki. Szynka no to taki kultowy absolutnie składnik świątecznego stołu.
Tak, dokładnie. E, Nie wyobrażamy sobie święconki bez e, szynki, tak? Do koszyczka zawsze musi być tradycyjna, naturalnie wędzona szynka.
A ta wasza jest domowa, wiejska. W jaki sposób robi się taką dobrą szynkę, która właśnie powstaje według tradycyjnej receptury?
Nasza jest e, produkowana tylko i wyłącznie z polskiego mięsa, z tuczników z naszej hodowli, wędzona tylko e, olchowym drewnem e, z naturalnymi przyprawami. E, Jedynym konserwantem e, jest peklosól, który tylko dodajemy.
Czy ta szynka wielkanocna jest popularna u Was cały rok, czy rzeczywiście w okresie wielkanocnym zdecydowanie częściej o nią pytają klienci?
Tak, y, cały rok sprzedaje się świetnie, ale w okresie wielkanocnym jest y, jednak, jednak większa sprzedaż.
Bez białej kiełbasy nie można sobie wyobrazić świąt Wielkiej Nocy, przynajmniej w Wielkopolsce, ale nie tylko w Wielkopolsce. Ze mną pan Tomasz Łucyk, który jest świetnym specjalistą. Od wielu lat pan tą królową wielkanocnego stołu przygotowuje. Co jest ważne, dzień dobry, w białej kiełbasie?
Dziękuję bardzo. W białej kiełbasie przede wszystkim jest najważniejsze, żeby, żeby się znalazła szynka. Przede wszystkim szynka, bo to jest mięso delikatne. My tutaj mamy mięso naprawdę z bardzo dobrej jakości półtusz. Pozyskujemy sami mięso, sami je tutaj selekcjonujemy. Także ja myślę, że najważniejsze jest mięso. To jest przede wszystkim. No ale mamy swoje przyprawy, tak jak pieprz, majeranek, czosnek, praktycznie ze swojego ogródka. To nie jest tak, że, że to jest jakaś masówka czy coś, czy jakaś chemia. My w tej nic nie używamy. Dajemy czyste, podstawowe y, y, przyprawy. Nic naprawdę chemicznego.
No w końcu należycie do sieci dziedzictwa kulinarnego Wielkopolski, więc też macie jakąś swoją recepturę.
I tak jest. Tak jest, mamy.
Proszę powiedzieć, trudno robi się tą kiełbasę w stosunku do innych wędlin?
Powiem, powiem tak, to nie jest trudny produkt, to jest łatwy produkt, ale trzeba jednak poświęcić mu czasu. Czasu i żeby to było wszystko dobrze zrobione, no to naprawdę trzeba to się do tego przyłożyć. Mięso klasy drugiej to jest z boczku, to jest właśnie takie mięsko używamy do tej białej naszej kiełbasy. Tutaj jest mięsko ścięgniste, yy, na klej, to jest głównie golonka. No i tu mamy mięso z szynki. To jest jedynka. Biała nasza kiełbasa. Pokażę może jak wygląda, a jeszcze mówię, zobaczymy.
No, doskonała. I konsystencja jest, rozumiem, ważna, ona ma być odpowiednio zbita, no i ten kolor robi swoje.
Tak, tak. Kolor, majeranek, pieprz, to jest wszystko naj, najwyższej jakości.
To ja porywam kilka kiełbas od pana, bo będą potrzebne mi do wielkanocnego żuru, jeżeli mogę skorzystać.
Dobrze. Zapraszam, jak najbardziej.
Pachną wyśmienicie, nawet przez te maski.
Mnóstwo tradycyjnych akcentów wielkanocnych odnajdujemy w kuchni państwa Niechciców z Nocy i Dni. Mam tutaj na przykład taką foremkę do wyrabiania baranka wielkanocnego z masła. O, tak się po prostu ją składało i wychodzi nam piękny baranek. Tak naprawdę jestem w Russowie. W drodze pomiędzy Stawiszynem a Kaliszem odnajdujemy dworek, w którym mieszkała za młodu Maria Dąbrowska, nasza pisarka narodowa, która właśnie napisała Noce i Dnie, i tutaj Russów był dla niej inspiracją do pisania powieści, w której miejsce akcji toczy się w Serbinowie. Pisarka urodziła się w Russowie jako najstarsza córka Ludomiry z Gałczyńskich i Józefa Szumskiego. Dworek w Russowie nigdy jednak nie był własnością jej rodziców. Ojciec Marii pracował tutaj jako zarządca majątku. Pisarka spędziła w nim dzieciństwo i młodość, ale do końca życia czuła się związana z ziemią kaliską. Pomysł utworzenia Muzeum Marii Dąbrowskiej w Russowie powstał po jej śmierci w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku. Dzisiaj można oglądać tu nie tylko pamiątki po pisarce. Obok dworku postawiono spichlerz czy chaty chłopskie pochodzące z regionu kaliskiego. My jednak jedziemy dalej, do pałacu w nieodległej Tłokini Kościelnej. Pałac Tłokinia to podkaliska perełka. Historia tego pałacu jest niezwykła. Został on zbudowany przez rodzinę Chrystowskich w czasie bardzo trudnym, w czasie pierwszej wojny światowej. Jesteśmy w kuchni Pałacu Tłokinia. Ze mną szef, pan Andrzej Klimek. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Będziemy przygotowywali wielkanocną potrawę, typową, z lokalnych produktów. To będzie?
Dziś zrobimy wielkanocny żurek. Żurek to myślę, że najczęściej gości na naszych stołach na, na Wielkanoc. Tutaj mam przygotowane składniki, jakimi są kiełbasa złotnicka, boczek złotnicki, czosnek, zakwas do żurku, cebula, ziemniaki, majeranek, ziele angielskie, liść laurowy, no i oczywiście sól i pieprz. Wszystkie te składniki przygotujemy zaraz w garnku oddzielnie, natomiast na początku jeszcze powiem taką rzecz, że żurek najlepiej smakuje na dzień następny, więc no dobrze było, żeby się wszystkie tutaj składniki przegryzły. Zalejemy bulionem. Tutaj zrobiłem wcześniej wywar z białej kiełbasy. Już jest gotowy i myślę, że po ugotowaniu wszystkich składników dodamy bulion, żeby się jeszcze pogotowało troszeczkę, po czym dodamy dopiero zakwasu. Więc zaczynamy obsmażać wszystkie składniki, zaczynając od boczku. Dodajemy białej kiełbasy.
Odrobina cebuli i ziemniaki do tego. Czosnek i wszelkie przyprawy dodajemy troszeczkę później. Czekamy, aż obsmażymy boczek wraz z kiełbasą, ziemniaki też, jako twarde warzywo możemy zacząć już teraz, natomiast całą resztę później. Po usmażeniu wszystkich składników dolewamy bulion, który wcześniej zrobiłem z białej kiełbasy i zakrywamy tutaj wszystkie składniki. Jak już mamy miękkie ziemniaki, dolewamy odrobinę żurku, zakwasu do żurku i możemy wymieszać, po czym doprawiamy solą i pieprzem. I wielkanocny żurek już mamy gotowy. Wykończymy go tylko chrzanową śmietaną. I tak podany żurek możemy serwować naszym gościom.
Przed nami już pachnący wielkanocny żurek, a ze mną właścicielka pałacu, pani Angelika Mazek. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Proszę powiedzieć, jaka jest historia tego niezwykłego miejsca?
Historia pałacu jest bardzo bogata, ma już ponad sto lat. Powstała z prawdziwej miłości, ponieważ to państwo chrystowscy, pani Zofia i pan Ignacy wybudowali ten pałac w pięknym czasie, ponieważ pałac był gotowy do zamieszkania w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku. Data, wiadomo, bardzo, bardzo wyjątkowa. Właściciele, pierwsi właściciele szczycili się również z tego, że właśnie w tym czasie, w tak trudnych czasach udało im się wybudować ten piękny pałac. Wcześniej był tutaj dwór należący do rodziny Chrystowskich, natomiast no, później państwo chrystowscy podjęli decyzję, że jednak chcieliby zbudować coś potężnego, coś wskazującego na to, że też nasz kraj ma siłę i potęgę i jest niepodległy.
Państwo tak naprawdę przywróciliście klimat temu miejscu. Jest mnóstwo pamiątek, obrazów, zdjęć też państwa chrystowskich i sam hotel należy do sieci dziedzictwa kulinarnego Wielkopolska. W jaki sposób udało się Państwu oddać klimat tego miejsca i w jaki sposób Wielkopolanie chociażby mogą u Was wypoczywać?
Tak jak Pan wspomniał, bardzo nam zależało na tym, żeby to miejsce miało klimat. Nie wyobrażaliśmy sobie, żeby miejsce, które ma w sobie po prostu duszę historyczną, było odrestaurowane w sposób bardziej nowoczesny. Tutaj miało być tak, że po przekroczeniu progu gość znajduje się w latach dwudziestych w zupełnie innym, innym czasie i czuje dreszczyk emocji wchodząc do tego miejsca. Mam nadzieję, że nam się to udało. Słysząc od naszych gości, którzy do nas przyjeżdżają, którzy wracają, słyszymy bardzo pochlebne um, opinie, co nas bardzo cieszy. E, Udział w dziedzictwie kulinarnym też był kolejną jakby taką mm, bardzo ważną kwestią dla nas, ponieważ jest to ogromny prestiż być w, w takim stowarzyszeniu.
W dawnych czasach, zresztą to chyba nadal jest w naszej kulturze to, że gościnność jest taką bardzo istotną kwestią. Dlatego też nie wyobrażaliśmy sobie, żeby tej gościnności nie po-, nie podtrzymać. Stąd dobra kuchnia, bo przecież gościnność kojarzy nam się właśnie z zasiadaniem przy stole. Dziedzictwo oczywiście podkreśla to, że są tutaj dobre smaki, naturalne smaki, no czego dopilnowuje też nasz szef kuchni, który jest z nami od samego początku. No i nasi goście też to doceniają.
Można powiedzieć, że to bardzo charakterystyczny obrazek dla okolic Kalisza. To zagłębie szklarni, w których hoduje się pomidory, paprykę, ale te ziemie to również zagłębie sadownictwa, a co za tym idzie, są i soki. Producent soków Płonka to znany w regionie wytwórca właśnie tych aromatycznych napojów. Ze mną pani Dorota Szmaja z firmy Płonka. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę powiedzieć, z jakich owoców tłoczycie soki?
Soki tłoczymy wyłącznie z krajowych owoców. No jedynie, jedynie mamy cytrynę z miodem i to jest jedyny taki egzotyczny owoc. Staramy się, żeby nasze soki były jak najbardziej naturalne i jak najbardziej nam bliskie tutaj na terenie naszego województwa nawet bym powiedziała. Owoce jak najbliżej skupujemy.
Należycie Państwa do sieci, Państwo do sieci Dziedzictwa Kulinarnego Wielkopolski. To zobowiązuje, tłoczycie soki w sposób naturalny, jakąś tradycyjną metodą?
Tak, jesteśmy jedyni w Polsce, którzy, którzy tłoczymy przez wiklinowe przekładki na prasie. Staramy się nie poprawiać natury i nie dodajemy do naszych soków i nektarów żadnych dodatków, ani konserwantów, ani barwników. Pasteryzujemy je tylko w niskiej temperaturze, żeby nie straciły witamin. Można je nabyć przez, u nas w tłoczni lub przez stronę internetową.
Już po raz trzeci organizujemy akcję Wspieraj Wielkopolskich Producentów. Zachęcamy Państwa do zakupu produktów u członków sieci Dziedzictwa Kulinarnego Wielkopolska. W tym trudnym, pandemicznym czasie solidaryzujemy się z tymi, którzy bazują na starych recepturach i na tych smakach, które pamiętamy z dzieciństwa i z młodości. Warto też oprzeć się na tych produktach z Wielkopolski po to, by sobie te czasy przypomnieć. Szczegóły akcji znajdziecie Państwo na stronie internetowej w w w kropka s d k myślnik w l k p kropka p l, na Facebooku oraz w telefonie w aplikacji Kulinarna Wielkopolska. Myślę, że warto zainteresować się wielkopolskimi producentami, którzy oferują wędliny, sery, nabiał, soki, miody i szereg innych wspaniałych produktów.